Cześć, witam Was serdecznie na warsztacie u Białego. Dzisiaj powiem kilka słów o tym, że warto, jeżeli masz B M W w dieselku, w zasadzie nie tylko B M W, ale inne auta też, ale rozmawiamy dzisiaj o B M W. To jest akurat M czterdzieści siedem silnik, w M pięćdziesiąt siedem będzie podobnie, tylko trochę więcej roboty, większy kolektor. Dlaczego warto ten kolektor zdjąć i co tam warto zrobić? Od czasu do czasu warto go zdjąć i kilka przydatnych rzeczy zrobić, między innymi zajrzeć do klap, wymyć wszystko, wyczyścić, wymienić świece, podciśnienia i tak dalej. Przerzucam na drugą kamerkę, już Wam pokazuję. Przede wszystkim y, warto zdjąć ten kolektor, bo oczywiście wiadomo, wymieniamy świece żarowe, to były wymieniane świece żarowe. Warto te wszystkie podciśnienia struchlałe, to jest tragedia. Warto te wszystkie podciśnienia w, w P M kach sobie powymieniać za jednym razem, sprawdzić ten króciec, czy nie jest przegrzany. Jeżeli będzie taki wyblaknięty brązowy kolor, to warto go wymienić. No i oczywiście poizolować jakieś wszelkie wiązki, przewody, ale to jest yy, jedna z kilku rzeczy. Już pokazuję Wam kolektor ssący, to jest ogólnie krótki filmik, yy, co warto zrobić i jak sobie poradzić z tymi klapami. Tu generalnie nie miałem w planie tych klap wywalać. W zasadzie nawet yy, przy naprawie nie myślałem o tym, klient ograniczony budżet ma, ale okazało się w praniu, że lepiej się ich pozbyć. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Oczywiście uszczelki nowe kolektora ssącego, bo tu się lało z tych uszczelek. Yy, I może wrzucę drugi film, shorta puszczałem, bo ten kolektor już jest wymyty, on jest czyściutki. Tutaj w E G R-ze, E G R jest odkręcony, było połowę przelotu. Tutaj został, yy, został tylko taki lekki nagarek. Może to wypiaskuję albo i nie. W każdym razie on praktycznie nie miał przelotu. Połowę, pięćdziesiąt procent mniej więcej było zatkane. Być może jak znajdę ten kawałek filmiku shorta, co wrzucałem, to dokleję do tego filmu, jak to wyglądało, zapaskudzone. Tu jest z tyłu taka dziureczka mała. Tu Wam pokażę. Właśnie jak znajdę ten filmik, to, to może Wam to pokażę. I tu wchodzi czujnik ciśnienia w kolektorze. I powiem Wam tak, ten czujnik był cały tutaj zawalony, on już jest umyty, a tutaj w tym otworze właśnie z tyłu, w tym otworze z tyłu nie było w ogóle przelotu. No nie było w ogóle, to było zas-, tak naprawdę po umyciu, po kilku, to, to jest bardzo niewdzięczna robota wymyć kolektor w dieslu, jak ktoś to robił, to wie jak to, ile tej sadzy, ile brudu. Tak naprawdę my po takiej robocie jesteśmy cali mokrzy, cali do prania, bo to trzeba karczerem kilka razy, chemii trzeba wywalić pewnie kurde ze dwa litry, żeby to na kilka razy domyć, żeby te wszystkie strupy odpadły z tego kolektora. Ale uważam, że to jest jedna z najważniejszych czynności, którą trzeba zrobić. Porządnie to wszystko wymyć, żeby ten samochód zaczął oddychać. Tutaj było naprawdę to wszystko zasrane. I mimo wszystko, już po myciu karczerem, O, tu się to przyczepiła. Taką szczoteczkę sobie wziąłem i tu wkrętarką jeszcze ten otwór sobie, yy, bo on już, już był drożny, ale jeszcze był nie do końca ten nagar jakby usunięty. Ja sobie tą taką akurat szczoteczkę, to jest, nie wiem, do yy, wycior do broni chyba, yy, z tego co pamiętam, ale są jakieś takie yy, szczoteczki dostępne i warto to sobie jeszcze dodatkowo właśnie na, na wkrętarce sobie przeczyścić ten otworek. I tak naprawdę ta naprawa to jest taki, można powiedzieć, yy, trochę tańszy chip tuning, bo jeżeli udrożnimy te wszystkie doloty, posprawdzamy doloty, węże, szczelność, yy, powymieniamy te wężyki, które mogą być nieszczelne od sterowania na przykład turbiny, wymienimy świece żarowe, które pomogą na przykład w odpaleniu auta, pouszczelniamy wszystko. Jeżeli ten samochód zacznie nam oddychać, no to wiadomo, że yy, przybędzie mu prawdopodobnie mocy, bardzo często się to zdarza, zacznie jeździć jak należy, bo my nawet nieraz nie wiemy, że nie mamy w, w aucie, w naszym samochodzie pełnej mocy. I odnośnie tych klapek wirowych, yy, ja jakoś nigdy nie trafiałem na takie roboty, no, akurat na takie wersje z tymi klapami, no, no i akurat się trafiła B M K i tak miałem je zostawić, powiem Wam tak, no bo tak na, jak były tutaj założone na, na tym kolektorze, to generalnie jakichś tam wielkich luzów, minimalne luzy jakieś tam generowały. Ale tak sobie myślę, zostawię te klapki, oddam klientowi samochód, jest wszystko niby wymyte i nie daj Boże, nawet jeżeli je teraz usunę na swój koszt i nie doliczę klientowi, bo tak jak mówię, mamy to ograniczony budżet, bo na wychodziło sporo jakichś tam usterek dodatkowych, więc, więc będzie ciężko jak gdyby wy, wyrobić się w jakichś tam pieniądzach, żeby też klient nie dostał ataku serca. I powiem Wam tak, jeżeli bym oddał takie auto, które kurde wciągnie na przykład te klapki, nie wiem, pech będzie chciał, że teraz przybędzie mocy, bo powymieniam te właśnie podciśnienia i tak dalej, porobię to wszystko, samochód zacznie jeździć, bo zacznie oddychać, bo E G R tu dolot będzie miał drożny i wciągnie kurde tą klapkę klientowi, no to po prostu wstyd i hańba by była, żeby po prostu silnik się rozsypał. A oczywiście każdy skojarzy, no przecież ja miesiąc temu czy trzy miesiące temu robiłem u Ciebie samochód. Więc postanowiłem to ustrojstwo jednak wywalić. I jak już zacząłem to demontować, bo to trzeba odkręcić taką gruszeczkę na Torxa dwadzieścia, takie śrubki. Odkręcamy tą gruszeczkę sobie, wyjmujemy. Później wyjmujemy z takich tu prowadzeń tą sztangę, podważamy sobie śrubokrętem i ta sztanga nam wychodzi. Ja tej sztangi nie będę z powrotem zakładał. No i kurde, mówię tak, usunę, ale już późna, późna godzina. Ja tych zaślepek nie kupiłem, bo wiem, że oczywiście, że te zaślepki są w kompletach. Nawet klapki można dokupić, ale kurde, yy, no jak to zrobić? A po drugie, w ogóle Wam pokażę.
Bo jako że luz jest tutaj, na tej ośce tu, że oczywiście nieszczelność też może być, czyli na tym elemencie, o. To, że luz na tym jest, to niekoniecznie przeszkadza, bo oczywiście mamy podparcie jeszcze z drugiej strony, ale zobaczcie, tutaj mam nadzieję, że może uda się to pokazać. Ta klapka lata już w tej, w tej ośce, tutaj ma takie jakby, nie wiem, czy ona jest unitowana, czy przykręcana na dwa takie bolce, bo to jest akurat brudne, to nie, nawet się nie domyło. Dwie godziny mycia karcherem, chemią, a jeszcze na tych klapkach, no klapki akurat były na wprost, więc może ten karcher tak nie zbierał, ale uwierzcie mi, że tam i tak jest teraz czyściutko. Kolektor praktycznie tak jak z zewnątrz wygląda jak nowy. A tu było wszystko zasrane. Tak naprawdę tam było, nie wiem, z kilo towaru, może więcej. No i to już jak wyjąłem te właśnie klapki, jak zobaczyłem, że to tutaj ma luz. Teraz to się trochę zabrudziło, ale rozmemłał się ten smar. O, widzicie? I teraz ta klapka, jeżeli tu się obluzuje i urwie się, wpadnie nam to do silnika, no to no niestety takie przypadki znałem, to nie jest jakby historia, historie, które się nie działy. Ja znam takie historie z praktyki, że komuś te klapki wciągnęło. Także y, uważam, że jednak warto usunąć. Oczywiście później tą gruszkę podłączamy jak należy, bo ponoć to generuje błędy. Mówię, ja tego nie, nie sprawdzałem, nie testowałem. Wychodzi na to z większości ludzi, co, co rozmawiam i co czytałem, że nie ma różnicy w pracy silnika. A tak naprawdę, jeżeli by były nawet jakieś diametralne, nie wiem, różnice czy coś, no to ja akurat mam kogoś, kto mi w razie czego zrobi jakiś, poprawi soft w sterowniku czy coś, także tak czy inaczej później sobie poradzę. A tak czy inaczej wiem, że auto po tej całej naprawie, czyli po uszczelnieniu i po wymianie tych wszystkich rurek podciśnieniowych, które są, mówię, w dramatycznym stanie, yy, i co, o czym też może świadczyć olej w kolektorze ssącym, yy, w kolektorze ssącym i w rurach, yy, że te, te turbo raczej mogło nie, nie, nie ciągnąć tak jak powinno. I teraz Wam powiem, jak to zrobić. Można powiedzieć za dwa złote, bez tych zaślepek, no bo ja tu nie mam zaślepek, a chcę to zrobić, chcę to zrobić dobrze, nie, żeby to nie było też druciarstwem, bo co można, to można nieraz podrutować, no ale tu mamy kolektor ssący, coś może wpaść, nieszczelności i tak dalej, żeby drugi raz nie, yy, nie podchodzić do tej pracy. Bierzemy sobie diaksika i ucinamy mniej więcej tutaj przy końcu, delikatnie z tej strony. Z tej strony sobie ucinamy i tak to wygląda, ja Wam pokażę, tak wygląda po ucięciu.
Ucinamy z jednej strony. Czyli nie z tej, gdzie jest takie tutaj, tutaj zaokrąglenie, tylko ucinamy z tej i dosłownie do połowy. Zobaczcie, że ta klapka się trzyma tylko na takim kawałeczku dosłownie. To jest, nie wiem, dwa i pół milimetra ta ośka. No i, i wtedy mamy odcięty ten element. Ten element nam wychodzi z, z tego całego, z tej obudowy. I teraz tak to wygląda w całości. Czyli wystarczy, że tu kawałeczek nadetniemy i później wyjmujemy ten drugi element z drugiej strony i mamy tutaj otwór. Część jest jakby z uszczelniaczem, a część później to jest taki plastik. I wystarczy nam cztery takie śrubeczki, pie-, śrubeczki piątki, dwanaście długości. Czyli pięć milimetra, pięć milimetrów średnica, yy, śrubki i dwanaście milimetrów długości gwintu. I ona nam dochodzi wtedy do samego końca tutaj. I pierwsze co ona przechodzi kawałek przez uszczelniacz, a później wkręca, nakręca sobie gwint w tym całym plastiku. Dałem dodatkowo jeszcze oczywiście jakiś klej do gwintów, żeby to było pewne. Dokręciło się to naprawdę mocno takim kluczykiem. Akurat śrubki miałem na ampul, musiałem je obcinać, bo były za długie. A nie chciałem jakoś, żeby wystawały. No wiadomo, że ona, ta śrubka nie wpadnie, no ale chciałem tak, żeby było na równo, żeby to nie hamowało przelotu. I tak naprawdę cztery takie śrubki, dwanaście milimetrów długości piątki, te akurat są utwardzane, to może być trochę, że droższe będą, ale nie myślę, żeby przekroczyły dwóch złotych, czyli za niecałe dwa złote. Oczywiście to jest takie dwa złote, to jest koszt tych śrubek, bo tak naprawdę koszt tej robocizny, mycia, innych jakichś prac serwisowych, tej chemii i tak dalej, to jest no nieporównywalne. No ale koszt samego jak gdyby uszczelnienia tych, tych śrubek, no to myślę, że będzie około dwóch złotych. Znaczy nawet mniej, no bo tam po dwadzieścia groszy pewnie takie śrubki kupicie. No i można by było pokusić się jeszcze, jak ktoś będzie naprawdę uparty. Ja akurat nie mogę znaleźć takich o-ringów. Można by było pokusić się o wymianę tych o-ringów. Aczkolwiek one widzę jeszcze, tu jak je wyjęłem, że one jeszcze nie są tak bardzo twarde. Yy, awaryjnie możemy dać jakiegoś tam silikonu pod spód, chociaż nie jestem fanem paciania tymi silikonami. Yy, jeszcze się nad tym zastanowię, zobaczę, jak to będzie ciasno wchodziło. Aczkolwiek po daniu tych śrubek I tak będzie szczelniej niż gdybym zostawił ten kolektor tak, jak on był. Dlatego, że tu jest taki uszczelniacz. Tu jest w środku, ta ośka pracuje na takim uszczelniaczu. I jak będzie ciekło albo jakaś nieszczelność, to prędzej będzie ciekło właśnie tym olej, tym yy, uszczelniaczem, co zresztą widać po tej ośce. Właśnie tu jest olej, czyli najprędzej będzie ciekło właśnie ośką. Czyli tak naprawdę wkręcając tą śrubkę tutaj na klej do gwintów, to tak naprawdę i tak to uszczelniamy. Bo w większości przypadków będzie ciekło właśnie tym uszczelniaczem, bo to jest element ruchomy. Zawsze element ruchomy prędzej się wytrze. Także tak czy inaczej będzie szczelniej niż w oryginale. Także taki to jest sposób. Dużo ludzi o tym no, gdzieś wyczytałem, że tak robili i to jest super sposób. Tylko nie, nigdzie nie mogłem zobaczyć, jak to jest, jak to zrobić. Jest to bar-, banalnie proste, bo ucinamy sobie tutaj przy końcu troszeczkę dosłownie, to jest dwa milimetry nadcinamy i wyjmujemy ośkę i tak naprawdę wkręcamy sobie śrubkę. Jeżeli kupicie na wymiar, to nawet nie musicie, nie musicie ich ciąć. Tak jak mówię, to jest najważniejsze, żeby znać ten wymiar. pięć milimetrów na dwanaście długości. pięć milimetrów średnica, dwanaście, dwanaście milimetrów długości. No i ja bym proponował na jakiegoś Torxa, ampula, żeby ten łepek był taki ładny, okrągły. Tak to się prezentuje. Jeszcze fajna, czarna, jak nowa. Znaczy ona jest nowa, ale jak, jak, jak w oryginale. Może nie jak nowa, tylko jak w oryginale. Tak to wygląda. Mówię, tu się robi na końcu jeszcze gwint, bo do połowy jest uszczelniacz, do połowy jest plastik. Także to, ten element się gwintuje, także tu będzie naprawdę szczelne i dokręca się to mocno, także jak dokręcałem, to to się ładnie ścisnęło, także nie ma mowy, żeby tutaj nam jakiś olej czy jakie, jakaś nieszczelność się zrobiła. Jedyna, mm, jedyna rzecz, nad którą można się zastanowić, no ja akurat mam setki o-ringów, ale takich nie mogę znaleźć. No aczkolwiek mówię, one są dosyć jeszcze miękkie. Mm, albo posmaruję je całkowicie jakimś smarem do tłoczków i dam pod spód, żeby się ładnie weszły i jeszcze rozprężyły trochę. Albo dam jakiegoś może silikonu, bo po prostu na tą chwilę nie mam, a chcę dzisiaj ten kolektor już założyć, bo auto długo stoi i takie pieszcze się z takimi pierdołami typu malowanie, bo tam było yy, oczywiście kiedyś się zapalił ten samochód yy, od instalacji chyba lampy, z tego co pamiętam, ktoś to robił, z tym, że pomalował to na czarno, to trochę tam pordzewiało, ja to popoprawiałem. Także czasem trzeba się pobawić i w lakiernika i po, popoprawiać jakieś inne rzeczy, żeby to wszystko ładnie, schludnie zrobić, zrobić, później umyć silnik. I oczywiście jakaś tam diagnostyka, jazda próbna, zobaczymy, co z tego będzie, ale taki jest najprostszy sposób. Pamiętajcie, myjcie te kolektory. Yy, jak nawet nie umyjecie tego kolektora, ten E G R ściągnąć, zobaczyć, czy on jest drożny. No tu był dramat, tu w połowie było niedrożne. No, dorzucę może ten filmik, yy, dokleję kawałek. Yy, Także uszczelki muszą być, klapki wywalamy, gruszkę później zostawiamy, żeby ona była podłączona. Te podciśnienie, żeby było podłączone, szczelne. No i tyle, nie powinno to generować błędów, a zapobiegniemy destrukcji silnika, bo tak jak tutaj już ta klapka lata, no jednak jest ryzyko. No kiszka by była, żeby samochód ode mnie wyjechał, a żeby stało się coś z silnikiem nawet za pół roku, znając życie, ktoś i tak będzie pamiętał, ale ty, ty coś tam robiłeś i powiedzą, że myłeś kolektor, no to na pewno tak umyłeś, że pewnie klapka się obluzowała i twoja wina. Więc ja wolę dmuchać na zimne, wywalę te klapki, będzie święty spokój. No mam nadzieję, że chociaż klient to doceni, bo nie każdy nas, mechaników, docenia niestety. Kiedyś usłyszałem z warsztatu znajomego, że to jest najbardziej niedoceniany zawód. Ale czy tak jest, czy tak nie jest, ja staram się robić uczciwie, fachowo i dokładnie. Dziękuję za oglądanie, za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów. Łapka w górę, dajcie suba, cześć.
Blue, blue.